W dzisiejszym odcinku chciałbym pójść za ciosem, więc przygotowałem dla Was następny bestiariusz, tym razem o demonach zwanych babami, które w słowiańskiej kulturze, mitologii i legendach występują w dość licznej grupie. Istoty te możecie również kojarzyć przede wszystkim z powieści Andrzeja Sapkowskiego pod tytułem Wiedźmin, bądź z gry stworzonej na jej podstawie o tym samym tytule. Jednak baby tam występujące mają niewiele wspólnego z tymi pochodzącymi z wierzeń i folkloru ludowego Słowian, zaś wśród tych demonów wyróżnia się baby takie jak baba cmentarna, a jej nazwa może być myląca, bo owszem, według przekazów żerować miała ona na zwłokach ludzkich, przeważnie na cmentarzach, ale równie dobrze żerować mogła ona wszędzie tam, gdzie z łatwością znaleźć mogła zwłoki, na przykład na polach bitewnych. Kolejna z nich to baba leśna, zwana również babą jagodową. Oczywiście zamieszkiwała leśne ostępy i jak w zasadzie każdy z tych demonów nie przepadała za ludźmi, zwłaszcza takimi, którzy ważyli się wstąpić na jej terytorium, jednocześnie nie przestrzegając jej zasad. Baba polna z kolei, czasem zwana też babą grochową, rzecz jasna była demonem polnym, zamieszkująca pola grochowe i fasolowe, gdzie to podczas pory letniej zwykła siać postrach. Dalej mamy babę wodną, czy też bagienną, a była ona kobiecym demonem jezior, stawów, moczar i w zasadzie wszystkich tego typu rozlewisk. No i na końcu tej listy jest baba studzienna, istota demoniczna będąca bardziej odpowiednikiem bliskowschodniego dżina, gdyż spełniać miała ona życzenia, choć koniec końców lepiej było jej o nic nie prosić. Dobrze, skoro przedstawiłem już wszystkie baby, jakie znajdą się w tym bestiariuszu, to może przejdźmy teraz do ich dokładnego omówienia, ale myślę, że nim to się stanie, to warto będzie najpierw wspomnieć o tym, jakie dla pradawnych Słowian owe przedziwne demony miały znaczenie. Więc w dawnych czasach, gdy Słowianie prowadzili jeszcze życie plemienne, osad rozsianych po całym terenie przez nich zamieszkiwanym, gdy to wiedza na temat medycyny, astronomii oraz przyrody i zachodzących w niej procesach nie była jeszcze zbyt dobrze poznana, wówczas to wszelkie zjawiska, dziś łatwo wytłumaczalne, niegdyś nie były tak oczywiste, zaś ich wyjaśnienie najczęściej opierało się na domysłach i masowej wyobraźni. Głównym zapalnikiem do snucia wszelkich fantastycznych wizji była wówczas jak najbardziej zrozumiała niewiedza, przesądy, zabobony oraz swego rodzaju lęk pierwotny, na przykład względem niezbadanych jeszcze lasów, głębin wód, podziemi oraz tajemniczych terenów, takich jak rozmaite trzęsawiska i bagna. Rzecz jasna nie umiano też wyjaśnić spraw medycznych, takich jak udary, letargi czy zawały, i z powodów takich powstawały wówczas rozmaite demony, w tym też omawiane właśnie baby.
Demony te dzieliły się środowiskiem z innymi demonami, czasem nawet wchodząc z nimi w konflikt. Przykładowo topielce, utopce i rusałki, jak i baby wodne były demonami rzek i jezior. Istoty te różniły się od siebie wieloma detalami, jednak powstawały one ze zgoła innych powodów, posiadały inne moce, przeznaczenie oraz skrajnie odmienną od siebie egzystencję. To samo można powiedzieć o wampirach oraz gulach w porównaniu z babami cmentarnymi, czy o północnicach, południcach i nocnicach względem bab polnych. Trzeba też pamiętać, że w zamierzchłych czasach ery brązu, a nawet żelaza, osoby, które przykładowo dotarły do pięćdziesiątego lub sześćdziesiątego roku życia, były uznawane za ludzi sędziwych, bardzo rzadkich, a nawet posiadających właściwości i umiejętności magiczne. I choć społeczeństwo tej czy innej osady szanowało takich ludzi, przeważnie biegłych w zakresie zielarstwa, znachorstwa, ludowej medycyny oraz wszelkich innych życiowych, czasem nawet i politycznych kwestii, mimo to względem takich osób, osób szanowanych w społeczeństwie, ale też kobiet niespotykanie wówczas sędziwych, często zdziwaczałych, mieszkających z daleka od reszty swego społeczeństwa, bardzo szybko narastały rozmaite mity w postaci niewiarygodnych, czasem dość strasznych, a przede wszystkim krzywdzących opinii. Działo się to tym łatwiej, gdyż kobiety takie bardzo często prowadziły skryty tryb życia, często też widywane były na cmentarzach, w lasach, na polach, więc zapewne bywało też i tak, że czasem były widywane w miejscach, w których ktoś zaginął bądź stracił życie, ewentualnie same umierały gdzieś w miejscach bezludnych, głównie ze starości, lub stawały się ofiarami napotkanych drapieżników. I gdy przykładowo kobieta taka zniknęła bez śladu, zapewne bardzo szybko powstawały rozmaite hipotezy, które koniec końców doprowadzały do rodzenia się mitu, na przykład Baby Jagi. I skoro kwestię tą mamy już z grubsza wyjaśnioną, to czas teraz na dokładne omówienie każdej z owych mitycznych bab występujących w słowiańsko-polskich wierzeniach. I pierwszą z nich będzie baba leśna, czy też baba jagodowa, do grona których również należy bardzo dobrze znana wszystkim baba Jaga. Demon taki kreowany był przez społeczeństwo jako staruszka zamieszkująca lasy, puszcze i inne rozmaite dzikie ostępy. Często były to miejsca bardzo odludne, gdzie zwykły człowiek bez większej obstawy nawet nie myślał się zapuszczać, więc jeśli w społeczeństwie narosła jakaś niesłychana teoria na temat danej baby leśnej, to z wiadomych powodów nikt nie pędziłby to sprawdzić, lecz po prostu przyjmowano daną pogłoskę za pewnik, która to pogłoska szybko rozchodziła się po okolicy. Co do samych bab leśnych, utarło się, że niesłychanie denerwowało je pojawienie się w ich okolicy obcych ludzi, stawały się wówczas złośliwe, mało przyjemne, a w skrajnych przypadkach nawet śmiertelnie groźne. Na demony te tak samo działać miało nieodpowiednie zachowanie osób przechadzających się po lesie, które zbyt głośno rozmawiały, krzyczały, śmieciły lub szkodziły miejscowej faunie i florze. Za karę miały one wówczas zwodzić takie osoby, doprowadzać je do ich zgubienia się bądź do szaleństwa, Czasem nawet sprowadzać na kogoś takiego nieszczęście bardziej doraźne w postaci niebezpiecznych dzikich zwierząt oraz potężnych burz i wichrów. Jednak mimo swego dość surowego usposobienia, jak już wiele razy wspominałem w innych materiałach, w słowiańskiej kulturze i wierzeniach nie było podziału na dobro i zło, jak jest to obecnie, bo każda istota, czy to Bóg, demon, a nawet zwierzę, miały cechy sprawiające, że nie były one ani dobre, ani złe. Po prostu były to istoty pożyteczne, raz karające i dokuczające, zaś innym razem nagradzające i pomocne w życiu ludzkim. Tak też było w przypadku słowiańskich bab, w tym baby leśnej, która przez Słowian uważana była za opiekunkę leśnych ostępów, pielęgnować miała miejsca występowania jagód, grzybów oraz rozmaitych ziół, owoców i kwiatów. Poza tym dbała ona o leśne zwierzęta i nie tylko te duże jak wilki, sarny, dziki czy niedźwiedzie, ale brała pod opiekę również zwierzęta mniejsze jak gryzonie, płazy oraz wszelkiego rodzaju owady. I tutaj właśnie zaczyna się odwieczna kwestia, która przetrwała do dnia dzisiejszego, czyli kwestia starszej, surowej kobiety, straszącej i porywającej małe dzieci. A wzięło się to stąd, iż panował wówczas przesąd, że gdy baba leśna lub też baba Jaga zobaczy dziecko znęcające się nad jej podopiecznymi, wówczas względem takiego dziecka baba leśna stawać się miała naprawdę niebezpieczną istotą. Dziecko za karę mogło zostać przez nią porwane, baba mogła wywieźć je również na manowce, a nawet zabić, czy to osobiście, czy to za pomocą dzikich zwierząt, na które mieć miała pełny wpływ. I jedni mawiają, że władza baby leśnej była niczym nieograniczona, zaś inni, że moc jej sięgała jedynie obrębu lasu, w którym ona sama zamieszkiwała. Mówi się też, że istoty te, dosłownie jak i rusałki, potrafiły przybierać postać pięknej kobiety i w ten sposób mamić oraz wabić w najdalsze ostępy nieostrożnych oraz chutliwych mężczyzn, by tam pozbawić ich żywota. W ten sposób z dusz zamordowanych przez babę leśną ludzi powstawać miały inne istoty demoniczne związane z lasem, bądź po prostu dzięki duszom takim wzrastać miała jej moc. Jeśli jednak chodzi o sposób unicestwiania baby leśnej, to owych sposobów nie ma, a jedyne co można było zrobić, to po prostu przestrzegać ich zasad podczas pobytu w leśnej głuszy, bądź ostatecznie prosić rozgniewanego już demona o wybaczenie i mieć nadzieję na jego wyrozumiałość. Kolejną babą jest baba chyba najbardziej odrażająca i przerażająca, zwana babą cmentarną. I jak już wspomniałem, nazwa jej może być myląca, ponieważ nie grasowała ona jedynie na cmentarzach, ale widywano je w zasadzie wszędzie, gdzie zalegać mogły większe lub mniejsze ilości zwłok ludzkich. Demon ten, tak jak i gul, a nawet wampir, żerował na ciałach zmarłych, zwłaszcza na ciałach jeszcze świeżych, rozkopując przede wszystkim płytkie mogiły, Mit ten zapewne powstał, gdy bliscy osób zmarłych, których ciała zostały zbezczeszczone, napotykały takową właśnie sytuację. Oczywiście od razu przypisywano to siłom nadprzyrodzonym, zwłaszcza że w obrębie takiego miejsca często widywano starsze kobiety, które z niewiadomych powodów krzątały się w pobliżu. A zwykle były to biedne, wędrujące od wsi do wsi staruszki, które bardzo często cmentarze traktowały jako darmowe noclegi. Zaś za takowe przypadki rozkopywania mogił i zjadania zwłok raczej należało winić dzikie zwierzęta, padlinożerców jak wilki, dzikie psy czy chociażby lisy, a powodem tego w głównej mierze było stosowanie nie dość głębokich grobów. Sprawiało to, że zapach rozkładających się zwłok przenikał na powierzchnię znacznie łatwiej i znacznie częściej ściągało to wszelkiego rodzaju zwierzęta. Oczywiście działo się to zwykle późną nocą, nie było więc zbyt wielu świadków, a sensacyjne pogłoski o kobiecie rozkopującej groby i zjadającej zmarłych zapewne bardzo szybko znalazły swych odbiorców i jeszcze szybciej niosły się w społeczeństwie szerokim echem. A w demony te wiara była tak silna, że nawet i dzisiaj można spotkać się z opowieściami o nich i mowa tutaj o babie cmentarnej z miejscowości Orońsko pod Radomiem, która to miała błąkać się między grobami i nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie pojawiała się ona jedynie w dni pogrzebów, przez co mówiono, że zjadała ona wyłącznie świeżo złożone w grobie ciała ludzi, którzy dopiero co opuścili świat żywych. I mimo swego straszliwego wizerunku baba cmentarna, w przeciwieństwie do choćby baby leśnej, nijak nie potrafiła, a nawet nie mogła skrzywdzić żywego człowieka, jednak spotkanie z nią było zwiastunem wielkiego nieszczęścia, a nawet rychłej śmierci. Nic też nie wiadomo na temat unieszkodliwiania tegoż demona, a po prostu należało zapobiegać ich pojawianiu się poprzez stosowanie głębszych grobów bądź bardziej zabezpieczonych pochówków, a najlepiej by w stu procentach uchronić się od demona, należało ciała kremować. Następną babą, o jakiej sobie powiemy, jest baba przypominająca chociażby południcę. Oczywiście mowa tutaj o babie polnej, zwanej również babą grochową, a była ona demonem bardzo dobrze znanym wśród Słowian, ponieważ większość tego społeczeństwa zajmowała się pracą na roli i zwłaszcza w porze letniej, w czasie żniw, całymi dniami przebywano wówczas na polach. Oczywiście nie jak w przypadku południcy, w przypadku baby polnej chodzi głównie o ich bytowanie wśród pól grochowych, choć czasem mogły one również występować na polach zbożowych. Zaś zadaniem baby polnej było doglądanie pól oraz pilnowanie, czy są one dobrze uprawiane i gdy tak się działo, demony te pomagały i wspierały człowieka, na przykład czyniąc jego pracę lżejszą. Jednak gdy baba polna wśród pracujących na polu ludzi spostrzegła lenia bądź osobę nieszanującą wykonywanej tam pracy, to szybko kogoś takiego dopadała i dusiła na miejscu. Czasem też, tak jak i północnice, napadały one śpiących na miedzy ludzi oraz atakowały błąkające się po polach i łąkach dzieci, których to szczególnie miała wręcz nienawidzić.
Dziecko takie najczęściej zostawało zjedzone przez rozjuszoną babę polną, po czym ginął po nim wszelki ślad, dlatego też na czas żniw starano się nie wpuszczać dzieci na pola, a jeśli z jakiegoś powodu nie było to możliwe, to wówczas bacznie ich pilnowano. Poza tym baba polna do atakowania swych ofiar używać miała też łubianu, doprowadzając nim ludzi do straszliwych bólów głowy, zawrotów, desorientacji, a nawet śmierci, co najczęściej działo się właśnie latem. I tutaj kłania się kwestia medyczna, w czasach Słowian zasadniczo nieistniejąca, co również można powiedzieć o czasach średniowiecza, gdzie udary słoneczne czy zawały, szczególnie podczas ciężkiej pracy na rozgrzanym słońcem polu, brano właśnie za spotkania demonów takich jak południce czy właśnie baby polne. Tutaj również nie było wiadomo o żadnym sposobie unicestwiania owego demona, jednak by mieć go po swojej stronie, należało umieścić na skraju pola, na którym odbywać miała się praca, dzban mleka i misę miodu, oczywiście jako podarunek dla tak potężnej istoty, by ta dzięki temu nie szkodziła, a sprzyjała gospodarzowi. No i przede wszystkim od początku do końca trzeba było podchodzić do pracy z szacunkiem. Przedostatnią babą wymienioną w tym bestiariuszu jest baba wodna, zwana też babą brzegową bądź bagienną. Jej środowisko było środowiskiem demonów takich jak wspomniane już utopce, topielce czy chociażby rusałki, a były to wszelkiego rodzaju jeziora, rzeki, stawy i mokradła. Baby te z wszystkich wymienionych właśnie wodnych demonów najczęściej i przede wszystkim kojarzyły się ludziom z rusałkami, jednak prócz środowiska wspólnego występowania niewiele łączyło ze sobą te dwa byty, a pierwszą kolosalną różnicą było to, że baba wodna była demonem, a rusałka boginką, zaś kolejna między nimi różnica widoczna była już na pierwszy rzut oka, ponieważ rusałki opisywane były i są jako piękne, młode i kuszące dziewczęta, których hipnotyzującemu pięknu nie potrafił oprzeć się żaden mężczyzna. Zaś baba wodna miała postać starej, pokracznej i odrażającej kreatury na kształt odpychającej kobiety, choć mówi się też, że rusałki również czasami objawiały się w postaci starszej kobiety, a tam skąd pochodzi o nich przekaz, czyli z Podlasia, zwano je kozytkami. I możliwe, że to właśnie rusałki, kozytki mylone były z babami wodnymi. Następną różnicą między tymi dwoma bytami jest proces ich powstawania, ponieważ według przekazów baba wodna rodziła się z mrocznych dusz najbardziej zdeprawowanych kobiet, jak kobiety rozwiązłe, morderczynie, kobiety złośliwe czy mściwe, ale przede wszystkim powstawały z dusz matek, które z tego czy innego powodu uśmierciły własne dziecko. Rusałki z kolei powstawały z dusz młodych dziewcząt i kobiet, które to przed zgonem były jeszcze pannami, a które zmarły przed ślubem, zaś ich śmierć nastąpiła właśnie w wodzie. Panować miała też swego rodzaju jednostronna rywalizacja między babami wodnymi i rusałkami, ponieważ baby wodne zazdrościć miały rusałkom ich miłosnych igraszek z młodymi mężczyznami, którzy dali się im zwabić i dotknąć, po czym te rzucały na nich swój mamiący czar.
Zaś baby wodne z racji swego okropnego wyglądu i usposobienia w żaden sposób nie potrafiły dorównać w tym rusałkom, przez co stawały się jeszcze bardziej złe, zgorzkniałe i skrajnie niebezpieczne. Kolejne źródła mówią, że baby wodne to nikt inny jak podstarzałe już rusałki, jak i we wcześniejszym przypadku zgorzkniałe i wściekłe z racji końca swych miłosnych podbojów. Inne zaś przekazy mówią, że demony te wcale nie czyniły ludziom żadnej krzywdy, a powstawały z dusz tragicznie zmarłych starszych kobiet oraz z dusz kobiet, które przypadkowo bądź zamierzenie zapiły się na śmierć. I ostatnim już demonem z grona słowiańskich bab jest istota zwana babą studzienną. Jak zostało już wspomniane, była ona swego rodzaju odpowiednikiem dżina, ponieważ posiadała ona moc spełniania życzeń, a powstawać miała z dusz skazanych na śmierć, utopionych w studni kobiet, co w dawnych czasach często miało miejsce, zwłaszcza na terenach oddalonych od rzek i innych wodnych rozlewisk, przez co w takich miejscach studnie były idealnym narzędziem do wymierzenia takowej kary, czyli kary przez utopienie. I prawdopodobnie to właśnie ten rodzaj kary był głównym powodem powstania przekazów o tym właśnie demonie. Wracając jednak do mocy, jakie posiadała baba studzienna, czyli do mocy spełniania życzeń, to było to możliwe jedynie podczas najciemniejszej nocy, o najpóźniejszej jej godzinie, zaś dana prośba musiała być głośno wykrzyczana w głąb ciemnej studni zamieszkanej przez owy tajemniczy byt. Jednak baba studzienna nie spełniała życzeń za darmo, bo za każde życzenie trzeba było zapłacić owemu demonowi, wrzucając do studni monetę bądź jakikolwiek inny cenny przedmiot. Jednak gdy po wypowiedzeniu swego życzenia dana osoba zapomniała zapłacić bądź nie złożyła zapłaty umyślnie, wtedy stawała się ofiarą rozwścieczonej wówczas baby studziennej. Oczywiście zapłatą za spełnienie życzenia nie były jedynie pieniądze i błyskotki, bo w zależności od wagi danej prośby mogło to być nawet życie bliskiej osoby, na przykład dziecka, a w najlepszym przypadku życie jakiegoś zwierzęcia, które ciemną nocą należało wrzucić do studni demona. I jak w przypadku reszty bab, tak i w przypadku baby studziennej nie było sposobu na pozbycie się ich, należało zatem wypowiadać swe życzenia z rozwagą i liczyć się z konsekwencjami ich wypowiedzenia. Były też baby, choć nie wiem, czy można zaliczyć je do bab omawianych w tym odcinku, a chodzi tu o baby mądre i o baby stare, lecz te raczej nie były istotami demonicznymi, ale jak najbardziej ludzkimi, wokół których jedynie narosła złowroga aura tajemniczości, a zwykle były nimi szeptuchy, zielarki, wieszczki, czy też rozmaite znachorki, które za czasów Słowian cieszyły się społecznym szacunkiem, lecz po chrystianizacji stały się znanymi do dzisiaj wiedźmami i czarownicami, bardzo często kończącymi na stosach inkwizycji.
To już koniec odcinka o naszych słowiańskich babach leśnych, cmentarnych, wodnych, polnych i studziennych. Jeśli materiał ten Wam się spodobał i dostarczył ciekawej wiedzy, to zostawcie proszę polubienie, komentarz oraz subskrypcję, by być z nowymi materiałami na bieżąco, no i byśmy w końcu dobili do tych magicznych dziesięciu tysięcy subskrypcji. A ja dziękuję Wam już za uwagę i do następnego odcinka.